No, idziemy.
No, kółko cioci. Ciocia jest w środku, a wy dookoła.
No,
Ciocia jest w środku.
W tą stronę, w tą stronę. Dobrze. Brawo.
O, i tak planety wszystkie krążą naokoło Słońca, a Słońce jest w środku i wszystkich oświetla i wszystkich cieszy. A wiecie, dlaczego Słońce jest dobre?
Bo daje światło.
Tak. I Słońce jest dobre, bo daje światło i daje ciepło. Słońce, dlaczego słońce jest dobre? Bo daje światło i daje ciepło.
A woda jest po to, żeby gęsi mogły.
I świeci.
Jerry.